Nie!
Biegnę! Biegnę!
Ja jebiu!
Biegnę!
A many nie mam! Ratuj mnie, Morgana!
Cel jebany ma taki lifesteal. Nie mogę się obsrać. Ja pierdolę tą grę.
Ja stąd idę.
Zdejmujesz kominiarę?
Tak. Chyba, że oni tam są, nie? Barga gdzieś.
Okej.
No, chyba, że tak.
<laughs>
Ale się skusili na tamten dolny. Niestety tamtego dolnego nie obronię. Chociaż? Nie, nie obronię.
Biegnę tam naklepać.
Ten Volibear jest jakiś chory. Go prawie zabiłem.
Norek.
Ja się nie boję. Dobra, boję się.
Ja tu czekam!
Arek Piersiak, człowiek, który się nie bał, umarł po paru sekundach od wypowiedzenia tych słów. To Zonia!
Jezu!
Dawaj, dawaj!
Ja pierdolę, jakie to jest broken.
Aj, dostał.
No.
Jakie to jest
Popek?
Kurwa!
Popek.
Musimy to panować.
Okej.
A się zdenerwowałam. No, aż mam ochotę zgnieść jakieś ciastko.
O kurwa. Serious shit. Nelly się w tym momencie z ciebie śmieje. Śmieje ci się w twarz. Do gardła. Ta pułapka! Jaka ona była wredna. O Boże, MFK ma double buffa.
A ten skąd? Nie!
Teraz to jest mój double buff. Easy.
Bartek, co ich ulepszamy?
Umiejętności.
Czerwoną tą.
Tak. Marko, tego nie widziałeś?
Zapisane.
Albo za powietrzeniem.
Kurwa, psy! Ja pierdolę!
To było tak
Ja!
Jaki rage.
bardzo dresiarskie.
No.
No ale widziałeś, ile psów się rzuciło.
Nelly wyszła na dzielnie.
Jezus, psy! Zobacz, zobacz! Ja pierdolę, no!
Dobry Boże!
Jezus! Ja umrę! Ja pierdolę! No to jest broken shit!
Bartek?
Co to było?
Bartek, błagam cię, wciśnij to w odcinek, jak ją gonią te psy, bo ja chcę to zobaczyć.